Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie realme G T Master Edition kontra Xiaomi Mi jedenaście Lite. W Mi jedenaście Lite Snapdragon siedemset osiemdziesiąt G, osiem giga pamięci RAM. W przypadku realme mamy Snapdragona siedemset siedemdziesiąt osiem G, osiem giga plus teoretycznie pięć giga pamięci z dysku. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w ramie. To samo zróbmy w przypadku gier. Testujemy, sprawdzamy, jak to zwykle u mnie na kanale, więc zaczynamy. Pierwsze co, Allegro, Xiaomi, AliExpress, też Xiaomi, Ceneo, no praktycznie remis, może realme minimalnie, Galerię dla Xiaomi, H B O Go, też Xiaomi, Polsat Box Go, czyli stara Ipla, realme, jak dojadę kropka p l, Xiaomi, Mapy, też Xiaomi, Player kropka p l, bardziej Xiaomi, O L X, no też minimalnie Xiaomi, Pyszne kropka p l, realme, Glovo, no <laughs> jak widać, jeszcze stare jakieś zamówienia, właśnie to jest dziwna apka, bo wszędzie jestem na nią zalogowany, na każdy przychodzi zawsze powiadomienie. Nawet jak już gdzieś zostało odtworzone. Deweloperzy, poprawcie to. Sklep Play, Xiaomi, Spotify, też Xiaomi, TapTalk. Prawie równo, ale minimalnie chyba Xiaomi, TripAdvisor, realme. No dawaj słówka, myśl, myśl. Ta sowa przynajmniej niepodrobiona. No i dziwni ludzie niektórzy są w temacie logo własnego, ale cóż. Twitter. O, wylogował mi się. No trudno. Uber. Realme. Wykop. No, minimalnie realme. YouTube. Xiaomi. No, Mi jedenaście Lite trochę szybsze jak dla mnie, z tego co tutaj widać. Testujemy RAM. Lecimy w Xiaomi osiem giga, tu osiem plus te pięć na, e, pamięci wewnętrznej. No i co, już widać, że na dzień dobry Allegro było poza w realme, Ceneo też. Xiaomi trzyma. E, to samo z galerią. Tutaj H B O, o, realme coś nie pomaga, szczerze mówiąc, ten dodatkowy RAM. Widzicie, wszystko nie jest w ramie. No to po co on jest? Oj, słabo.
osiem plus pięć, czyli tam dwanaście, trzynaście, a lipa straszna, patrzcie. Xiaomi wszystko praktycznie w ramie, a tu na początku w Realme, no poza, no dziwne. No sorry, tu nie dotknąłem. Dziwne zachowanie, takie no, Uber też ubity. Strasznie widzę, że realme no, usuwa z tego ramu, to źle. Tak to nie powinno działać. Sprawdzamy gierce. No to lecimy. Na razie Xiaomi lepsze. Asphalt dziewięć. Czy tutaj będą jakieś różnice? Coś się zdarzy? Czy się nic nie zdarzy? No zobaczymy teoretycznie, co tu z tego wyjdzie. Pierwsze realme. Temple Run dwa. Też realme. LOL. League of Legends. No minimalnie szybciej Xiaomi. Chociaż on tu coś sobie tam... No, teoretycznie chyba Xiaomi, no. Dobra, następny tytuł w takim razie. Dead Trigger dwa. Też Xiaomi. Unkilled. Co nam z tego wyniknie? Że Xiaomi szybsze. Call of Duty. Co tu będzie pierwsze? No, chyba Xiaomi, albo mogę się mylić. No dobra, był upgrade, więc coś tu sobie doczytują. Ale na szczęście w obu jest, było w tym samym stadium. Znaczy świeżo zaktualizowana gra. No to poczekamy chwilę, zobaczymy, który to szybciej ogarnie, chociaż widzę, że chyba Xiaomi. Chociaż no nie, tu już jest, jest szybciej. No czekamy, czekamy.
Masakra, tyle czekać na odpalenie gry. Ja bym się wkurzył. Dobra, w automacie sugeruję low. No, trudno już. Trochę poczekamy, damy szansę. Ale no, musiałem coś dotknąć, więc no, nie będzie to miarodajne. No cóż. Bez sensu, niech sobie to leci w tle, w jednym i w drugim trudno. Przynajmniej w każdym jednym będzie się coś działo. Przejdźmy do kolejnej gry. World of Tanks. Co tutaj z tego wyniknie? Trzeba brać pod uwagę, że coś wchodzi w jednym i w drugim w tle, więc tak jakby sytuacja podobna. No tu widać, że szybciej Realme. Dobra, to już nie czekamy. Widzicie to? No tutaj już musi to dojść do końca. Dobra. Mario. Super Mario Run. O, patrzcie, prawie że tak samo. A nie, szybciej Xiaomi. Angry Birds. No i co tutaj z tego wyniknie? Też Xiaomi szybsze. Real Racing trójka. No, dawać, dawać. Realme. Dobra. Troszkę przyspieszyć. P U B G. O, już coś. Coś foniki ten przyciśnięte było, a już coś przy... Trzeba było poczekać chwilę, nie było natychmiastowej reakcji. Realme szybsze. Dobra. Google. No, już są ciepłe. <laughs> Dlatego już zaczynają przycinać. No, już czuć. Czuć, że coś się dzieje. Muszę chyba w końcu po raz kolejny mój pirometr odpalić, ale chyba baterię mam rozładowaną, to teraz nie sprawdzę. No dobra, to było Realme szybsze, może to wprowadzę do tych speed testów, będziecie widzieć, co się dzieje z tymi telefonami. No bo powiem wam, no że je czuć. Takie No, czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści parę na pewno mają. Dobra, w takim razie szybko RAM, co zostało w ramie, póki się jeszcze nie zgrzały. Dobra, asfalt poza. Temple Run dwójka poza w obu. Po wcześniejszym oczywiście teście szybkości w grach wygrało Xiaomi. LOL też poza. Dead Trigger dwa również poza ramem. Unkilled to samo. Call of Duty. No tutaj czyszczą ładnie oba. World of Tanks. O, zostało w Xiaomi. Marian. W Xiaomi został. Angry Birds jak widać tylko w Xiaomi. Real Racing w obu. P U B G w Xiaomi. No tu Xiaomi lepsze. Czekajcie, jeszcze miał być Ark. Ark tu się uruchamiał ponownie, tu też. No i dobra, no Xiaomi lepsze, ale tu w tym momencie pada jakby temat ramu, który jest dodawany ten z dysku. No i co z tego, że ten telefon ma osiem plus pięć, skoro zachowuje się RAM gorzej niż w telefonie, który ma osiem. No kwestia softu albo po prostu to jest jakaś fikcja literacka ten RAM, który jest dodatkowy z dysku. No powinien on coś utrzymać w tym ramie, skoro ten telefon aż trzynaście gigabajtów pamięci ma, więc powinny spokojnie te gierki być w nim, a nie ma. Więc o co kaman? No dziwne, niektóre nowe technologie, jak widać, nie do końca się sprawdzają. Tyle, tyle w temacie. Odnośnie Realme i Xiaomi Mi jedenaście Lite oczywiście są playlisty porównania, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!